Śladami Jana Pawła II w 100. rocznicę urodzin papieża Polaka odwiedzamy miejsca, w których przebywał papież Jan Paweł II, Ojciec Święty. Za nami Studzianna, 1968 rok, gdzie kardynał Karol Wojtyła koronował obraz Matki Bożej i kolejne takie szczególne miejsce na tej trasie wspomnieniowej. Stara Błotnica i Sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia, Pani Ziemi Radomskiej. A razem ze mną przeor klasztoru, kustosz sanktuarium, ojciec Piotr Urbanek, opiekun także tego miejsca, Paulin. Szczęść Boże, witamy.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Paulini opiekują się tym miejscem od ilu lat?
Od 2000 roku ksiądz biskup Chrapek zaprosił nas zakon do pracy tutaj w sanktuarium, abyśmy zajęli się tym miejscem i próbowali rozsławić Matkę Bożą właśnie radomską, aby ten kult był w każdym domu, zresztą tak jak Ojciec Święty sobie tego życzył w 77 roku.
Dziękując Bogu za pontyfikat Jana Pawła II, odwiedzamy te szczególne miejsca, które także odwiedzał papież Jan Paweł II. Takim miejscem jest Stara Błotnica i to sanktuarium. Chcemy przenieść się do roku 1977. 21 sierpnia kardynał Karol Wojtyła koronował obraz Matki Bożej Pocieszenia w tym sanktuarium. Ale początkowo obraz miał koronować prymas tysiąclecia, kardynał Stefan Wyszyński. No i niektórzy chyba byli trochę rozczarowani z tego faktu, że to nie prymas przyjedzie, żeby koronować obraz.
Z opowiadania tutejszych ludzi, również z różnych zapisków, to jest prawda. Wielu było zawiedzionych. Przyjechał jakiś nieznany, dla niektórych zresztą kontrowersyjny biskup. Pokazał się tutaj na tych polach naszych błotnickich. Była wtedy podobno straszna pogoda. Padało, tak, ulewa. W przeddzień padało bardzo mocno. Starsi ludzie tutaj opowiadają, że po kostkach w błocie szli na ołtarz, który został przygotowany do koronacji. I potem właśnie cała procesja, obraz Matki Bożej i jakiś nieznany biskup, którym się okazał właśnie Karol Wojtyła, a gdzieś po drodze zniknął ich ukochany kardynał Wyszyński.
Ale po roku chyba Te wszystkie osoby zmieniły zdanie.
Myślę, że po roku wielu przejrzało i zrobiło bardzo wielkie oczy, że w końcu to koronował ich obraz, no papież, można tak powiedzieć, i już z innym imieniem, Jan Paweł II. 21 sierpnia właśnie 1977 roku, to on, chyba to jego taka ostatnia akcja wielka w kościele, gdzie ukoronował,
Ostatnia koronacja przed objęciem stolicy Piotrowej.
tak jest, gdzie właśnie ukoronował i Starą Błotnicę, i tutejsze sanktuarium swoją obecnością, no i właśnie koronacją Matki Bożej.
Ojciec powiedział, że wtedy bardzo mocno padało, pogoda nie sprzyjała tym uroczystościom, a mimo to na tę uroczystość przybyło około 200 tysięcy wiernych.
Tak.
Spora liczba osób.
200 tysięcy wiernych, księża, którzy tu pracowali, opowiadali, że kiedy jechali z Radomia do Starej Błotnicy samochodem, to jechali wolniej niż ludzie, którzy szli obok. Tyle było po prostu ludzi, samochodów. Cała ta organizacja no, była chyba dużym takim przedsięwzięciem tutaj dla Starej Błotnicy, no i całej gminy.
Z jednej strony mówimy, że to był rok 77, tuż przed wyborem kardynała Karola Wojtyłę na stolicę Piotrową. Z drugiej strony rok po bardzo trudnych i dramatycznych wydarzeniach, które rozegrały się w Radomiu, czyli czerwiec 76 roku. I kardynał Karol Wojtyła również w swoim przemówieniu nawiązał do tych trudnych, dramatycznych wydarzeń.
Tak, te słowa są zresztą umieszczone na tablicy przy wejściu kościoła już w kruchcie, gdzie papież, kardynał Karol zapraszał, aby Matka Boża wchodziła w życie rodziny, ale i również ojczyzny. I na pewno miał właśnie na myśli te wszystkie wojenne, można by powiedzieć, starcia już w Radomiu.
Jeżeli chodzi o samą koronację, co jeszcze takiego było szczególnego i w przemówieniu kardynała, bo zawierzył także Kościół Radomski Matce Bożej i wszystkie rodziny. I to też bardzo mocno podkreślał, że właśnie zawierzamy tu, w tym sanktuarium, wszystkie polskie rodziny, no i oczywiście rodziny diecezji radomskiej.
Chyba w samym tytule można to odczytać. Matka Boża Pocieszenia, Pani Ziemi Radomskiej. I chyba właśnie jako ta Pani, czyli można chyba też dodać królowa, no to właśnie ma być bardzo mocną taką orędowniczką, pocieszycielką każdej rodziny, każdego małżeństwa z osobna.
No i oczywiście tak jest pewnie do dzisiaj.
Tak, każdego 21 dnia miesiąca jest u nas nowenna, zapraszamy serdecznie, gdzie powierzamy nasze rodziny, małżeństwa Matce Bożej. Czytane są prośby, dziękczynienia, żeby wyprosić to, co jest najważniejsze dla współczesnej rodziny, która ma zresztą coraz więcej problemów.
A jakie jeszcze pamiątki świadczą o tym, że papież Jan Paweł II, ówczesny kardynał Karol Wojtyła, gościł tutaj w tym sanktuarium? Przed nami również piękny pomnik papieża Jana Pawła II. No to już chociażby o tym mówi, świadczy. A czy są jeszcze jakieś inne pamiątki?
Przed nami pomnik Jana Pawła II. Z takich pamiątek bliższych jego osobie na pewno jest to kapa, w której uczestniczył przy koronacji, łącznie ze stułą, którą mamy tutaj w kościele, fotel, na której siedział w czasie koronacji i ogromna ilość zdjęć też, którą my posiadamy, którą udostępnili również parafianie. Te zdjęcia znajdują się w takich tablicach czy obrazach w wejściu do kościoła. W kruchcie kościoła ich jest 10, ale również można odnaleźć w różnych kronikach, gdzie pokazują ilość ludzi, czyli tłumy, tłumy, jeszcze raz tłumy, oraz już samego Karola, który koronuje obraz.
Relikwie Jana Pawła II?
Relikwie Jana Pawła II tak mamy. Jest w nawie bocznej, w ołtarzu bocznym krew Jana Pawła II. Myślę, że to jest właściwe miejsce dla niego tutaj, żeby był blisko Matki Bożej Pocieszenia, którą koronował.
W wspomnieniach wiernych, o te wspomnienia wiernych też chciałabym zapytać, bo przecież są takie osoby, które pamiętają jeszcze tamto wydarzenie. Czy koronacja obrazu Matki Bożej Pocieszenia w jakiś znaczący sposób wpłynęła także i na religijność, na pobożność i tej ludności tutaj zamieszkującej, no i też osób, które zaczęły może liczniej przybywać do sanktuarium?
Myślę, że tak. Nie było mnie wtedy tutaj, więc mogę się tylko domyślać, że ten klasztor, zresztą tak jest umiejscowiony w naszej parafii, że jest na środku parafii i z każdego miejsca, w każdej miejscowości należącej do naszej parafii widać wieżę, że często ludzie kierują tam wzrok. I to chyba się przenosi na ich życie religijne i małżeńskie, rodzinne. Często jest wspominana cała taka, bym powiedział w cudzysłowie, zawierucha związana z 77 roku, czyli z koronacją, czyli całe działanie wtedy Służby Bezpieczeństwa. To jeszcze ludzie bardzo mocno wspominają i pamiętają, kiedy były te różne zapisy. Zresztą to jest opisane w książce, która w zeszłym roku została wydana.
Ludzie odnajdywali się na tych zdjęciach. Przynajmniej tak jak wiem z opowiadania, ta książka u nas była możliwa, miała możliwość dotarcia do tych ludzi i z taką radością, o tutaj ja jestem, zobacz, tutaj jestem jeszcze dziewczynką. Takie głosy się pojawiły. Myślę, że wiele osób było z tego szczęśliwych, z tego faktu szczęśliwi.
A dzisiaj te osoby, które tutaj najczęściej przybywają, z jakimi prośbami, z jakimi intencjami przybywają do tego sanktuarium, do Matki Bożej Pocieszenia?
Właśnie, chyba dlatego, że ta rodzina i małżeństwo było powierzone tej Matki Pocieszenia, bardzo często pojawiają się prośby o wsparcie rodziny i małżeństwa, o wyprowadzenie z nałogu pijaństwa, o nawrócenie męża. Często się to powtarza. No, kobieta jest bardziej religijna od mężczyzny, może dlatego to się tak pojawiło. O uratowanie małżeństwa. Myślę, że te trzy właściwie punkty. Pijaństwo, alkoholizm, nawrócenie męża, dzieci.
Ojcze, jesteśmy w takim szczególnym czasie, kiedy walczymy z koronawirusem, kiedy żyjemy w pandemii, ale to oczywiście nie przeszkadza, żeby przybywać do sanktuarium i również wypraszać tych potrzebnych łask, zawierzać Matce Bożej te nasze wszystkie trudne sprawy, no i szukać tego pocieszenia tutaj przed tym obrazem. Jak teraz wygląda to nawiedzenie sanktuarium przez wiernych, przez pielgrzymów?
Każdego dnia jest śpiewana litania, bo przecież to majówka, więc chwalimy Matkę Bożą, patrząc zresztą na te wszystkie kwiaty i łąki i trawy, które są wokół Starej Błotnicy. Osoby, które tu przebywają, są to parafianie, ale również osoby obce, czyli ja bym to nazwał podróżnicy, niekoniecznie nieraz pielgrzymi, ale ci, którzy przejeżdżają i na chwileczkę wstępują, ponieważ widzą albo światło, albo coś się tam dzieje, albo głośniki gdzieś tam słychać. Zapraszamy serdecznie na to nabożeństwo, mimo że ograniczona ilość jest w kościele, bo aż 30 osób może niestety tylko uczestniczyć w naszym kościele, ale codziennie na nabożeństwie do 20 osób jest.
Ile osób może uczestniczyć?
Także i z tego się cieszymy i zapraszamy każdego dnia.
Ale oczywiście można przyjeżdżać tutaj i otwarty na co dzień.
Kościół jest zawsze otwarty, sanktuarium jest zawsze otwarte, każdego dnia można już właściwie od godziny 6 przyjeżdżać aż do godziny gdzieś tam 9, właściwie nawet i no 9 mniej więcej, bo nasza wspólnota o 20:30 spotyka się na modlitwie różańcowym, także do godziny 9 jeszcze nasze sanktuarium jest czynne.
A za chwilę wejdziemy do sanktuarium, zobaczymy obraz Matki Bożej Pocieszenia i słów kilka na temat właśnie tego obrazu.
Piękny obraz, który został odnowiony tuż przed koronacją w 1977 roku. Już wspomniałem, że przy tej odnowie i całej koronacji była tak zwana zawierucha tutaj, zresztą sprowokowana przez ówczesne służby bezpieczeństwa, ponieważ zmienił się troszkę wygląd tego obrazu. Płaszcz, którym była okryta Matka Boża, został zdjęty, odsłonięto jakby pierwszy wizerunek, który jest na obrazie. Ludzie byli zaskoczeni, że w ogóle tak Matka Boża może wyglądać i tak wygląda. W tej chwili już każdy się przyzwyczaił tylko do takiego wizerunku. No sam tytuł mówi pocieszenia. No któż nie potrzebuje tego pocieszenia, zwłaszcza teraz. Wspomniałem o tym, że są prośby o uratowanie rodziny, o nawrócenie, o wyprowadzenie z pijaństwa. No gdzie mamy pójść, jak nie do tej matki, która pociesza, która patrzy również w nas wzrok, w nasze oczy i próbuje nam podpowiadać, co mamy czynić, jak mamy czynić, jak wyprowadzać te współczesne rodziny i małżeństwa, aby były wierne Panu Bogu.
To wejdźmy do środka, zobaczmy obraz Matki Bożej Pocieszenia. Ojciec Piotr Urbanek, przeor klasztoru, kustosz sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Starej Błotnicy, oprowadza nas po tym miejscu. Teraz środek sanktuarium, no i oczywiście obraz Matki Bożej Pocieszenia, przed którym się znajdujemy. No i tutaj właśnie przybywają wierni pielgrzymi, żeby zanosić te wszystkie swoje prośby, modlitwy. Ten obraz, który koronował kardynał Karol Wojtyła w 1977 roku. Kilka słów na temat tego obrazu Matki Bożej Pocieszenia.
Jak zauważamy, przepiękny on jest, odnowiony z koronami, które włożył Jan Paweł II, ówczesny kardynał Karol. Osoby, które tu przebywają, często klęczą tuż przed tym ołtarzem, przed obrazem, również obchodząc ołtarz na kolanach, powierzają tam swoje troski. Jest taka ciekawostka, teraz mi właśnie przyszła na myśl, w związku z tym, że jest ten nowy program przygotowania do małżeństwa, Dni skupienia dla narzeczonych. Nie wiem, jak jest w innych sanktuariach, ale wiele osób wybrało sobie właśnie to sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia i bywają takie dni skupienia, gdzie jest prawie 300 osób. To jest 160 par. My się cieszymy bardzo, dlatego że tak jak widać z tej frekwencji i później z uczestnictwa, bym powiedział w cudzysłowie, nieuciekania z tych konferencji, że to sanktuarium do nich przemawia. Zresztą jak ma nie przemawiać, kiedy na tej drodze życiowej narzeczeństwa, tuż przed małżeństwem, powierzamy ich i oni chcą się powierzyć Matce Bożej Pocieszenia, Aby ta przyszła rodzina i małżeństwo była otoczona płaszczem, który tutaj jest, dosłownie przed nami.
I cały czas zachęcamy do tego, żeby przybywać do tego sanktuarium, mimo tego trudnego czasu, z którym musimy się zmierzyć. Narzeczeni też mogą tutaj przybywać, mimo że te dni skupienia wyglądają już inaczej, no bo wiadomo, że nie może w sanktuarium przebywać tak dużo osób, ale narzeczeni indywidualnie mogą tutaj cały czas przybywać.
Tak, może to właśnie dobry moment zaproszenia do takich spotkań. Następne spotkanie ma być 13 czerwca. Pewnie się nie odbędzie, ale dlaczego by taka para nie miała przyjechać tutaj specjalnie, pomodlić się, być na mszy świętej i później przyjść i abyśmy jednak formalnie podpisali, że byli, że chcieli, uczestniczyli, że to był dla nich dzień skupienia. Może właśnie ta nowa forma taka duszpasterska będzie teraz przemawiała jeszcze dobitniej dla ich przyszłych rodzin, dla naszych przyszłych rodzin i małżeństw.
No ale też musimy powiedzieć, że jeżeli ktoś nie był tutaj w tym sanktuarium od wielu lat, no to trochę się zaskoczy. Sanktuarium zmienia się, odbudowuje się, jest restaurowane, odnawiane, no zmieniło się i pięknie dzisiaj wygląda.
Tak, w tej chwili chyba już od 5-6 lat ktoś, kto nie był, nie rozpozna tego miejsca, bo całe otoczenie zaczyna być otwarte. Widać to sanktuarium, trawniki, tuje, no to wszystko, co sprawia, że cieszy ludzkie oko. W samym kościele odnawiamy też organy, które są zabytkowe. Rozpoczynamy już drugi etap w tym roku, czyli ostatni etap naszej odnowy. Dostaliśmy na to również i dotacje z Ministerstwa Kultury, od konserwatora również zabytków na samą szafę, czyli prospekt organowy, jak również i same organy. Pragniemy ratować te przepiękne przedmioty, które służą chwale Bożej.
No i oczywiście my zachęcamy do tego, żeby zobaczyć, jak zmienia się to sanktuarium, ale nie zmienia się jedno, że Matka Boża czeka na wszystkich, którzy chcą powierzać swoje troski właśnie przed jej obliczem. No i taka ciekawostka również, że ten obraz nie tylko towarzyszył papieżowi w 77 roku, ale również w 91 podczas pielgrzymki w Radomiu. To właśnie ten obraz pojawił się na Sadkowie, na lotnisku, gdzie papież sprawował mszę świętą. Więc warto tym bardziej może przyjechać do tego sanktuarium i spojrzeć w twarz, w oczy Matce Bożej Pocieszenia. Serdecznie zapraszamy i zachęcamy. Ojciec Piotr Urbanek, przeor klasztoru, kustosz sanktuarium Matki Bożej Pocieszenia w Starej Błotnicy oprowadzał nas po tym miejscu. No i z nim razem wspominaliśmy wydarzenia sprzed lat. Bardzo dziękuję za to spotkanie, za rozmowę, za gościnę.
Dziękuję również.
Szczęść Boże.